Dzień dobry, witam serdecznie. Poranek Czwórki, a po drugiej stronie słuchawki telefonicznej Grędziu. Witam cię bardzo serdecznie, mój drogi.
Cześć Michał, witam wszystkich słuchaczy Radio Czwórka.
Cześć, witam cię. Słuchaj, no widzę, że nie ustajesz w walce o prawdziwy hip-hop i cały czas robisz ciekawe rzeczy, które są tak naprawdę no, elementarnymi składowymi tej wspaniałej kultury, która się trochę zaciera i gdzieś tam w tym współczesnym świecie, no nie jest to takie łatwe, żeby robić takie rzeczy, jakie robisz ty, bo najpierw Respect for Tape, czyli wydania kasetowe twojego tak naprawdę producenckiego albumu, nie? Można to nazwać twoim producenckim albumem.
Tak, dokładnie, można tak nazwać, dokładnie tak.
No. A teraz nowa rzecz, czyli Elo Mordą i czyli beatboxowa sytuacja.
Tak.
No opowiedz coś o tym więcej, bo to bardzo ciekawy temat.
Tak jak powiedziałeś, jestem osobą, która stara się po prostu coś robić i działać w temacie, że tak powiem, hip-hopowym. Po właśnie projekcie Respect for Tape stwierdziłem, że chciałbym być może coś zrobić innego, coś takiego kreatywnego, ciekawego oczywiście dla mnie, być może dla słuchaczy też. I stwierdziłem, że element kultury hip-hopowej, jakim jest beatbox, dla mnie został tak troszkę zapomniany w świecie hip-hopowym. Później okazało się oczywiście, że nie do końca tak jest, natomiast w świecie hip-hopowym to już tak wspólnie, że tak powiem, nie działa, aczkolwiek wielu beatboxerów w Polsce nadal działa, zarówno z tej starej gwardii, jak i jest dużo nowych beatboxerów, którzy są na bardzo fajnym i wysokim poziomie. Natomiast wtedy, kiedy ja zacząłem ten projekt robić, kiedy wpadł mi pomysł do głowy, a było to w tym roku w lutym, to stwierdziłem, że po prostu napiszę do znanych mi beatboxerów, między innymi do Zoraka, Sota, Bladego Chrisa, czyli gdzieś do tej starej gwardii. No i oni naprowadzili mnie dalej na pewnych innych beatboxerów i stwierdziłem, że okej, to zacznę ten projekt robić i realizować. No i tak to się zaczęło, że ten projekt o nazwie Elo Mordą zaczął, że tak powiem, się realizować. Zacząłem pisać do wielu beatboxerów, wielu beatboxerów wyraziło na to zgodę i tak naprawdę finalnie udział wzięło ponad 40 artystów, czyli ponad 30 beatboxerów, nawet kilku raperów, tworząc tak naprawdę album, który składa się z 32 hip-hopowych beatboxów, w których nie zabrakło właśnie rapu, freestylu, czy po prostu dobrego vibe'u do bujania głową.
Tylko strasznie dużo, bo tak jak na współczesne wydawnictwa, chociaż to myślę, że takie wydawnictwa, jakie ty robisz, to są wydawnictwa czysto kolekcjonerskie i też dla tych wybranych osób, bo no jest to, jakby nie było, beatbox w ogóle jest taką takim wyrazem przekazu, który no, nie jest zbyt super popularny, ale na pewno interesuje też ludzi takich po prostu zwykłych laików, no bo jednak zrobienie tak zwanego elo mordą jest czymś niespotykanym dla ludzi takich, którzy oglądają, nie wiem, chociażby talent show, gdzie pojawiają się też beatboxerzy i oni pokazują, co potrafią zrobić. Przewijają nam się filmiki na mediach społecznościowych, czy też na YouTubie właśnie z beatboxerami, którzy robią niestworzone rzeczy. Więc taki projekt niby do takiego wąskiego grona słuchaczy może być też przeznaczony dla trochę szerszej publiczności, no bo jednak jest zainteresowanie chyba tym, prawda?
Tak, ogólnie beatboxem jest zainteresowanie w Polsce. Odbywają się również zawody w beatboxie, Mistrzostwa Polski w beatboxie, także moje wrażenie na początku było takie, że ten element jest po części zapomniany, ale okazuje się, że nie do końca. Dlatego, że właśnie tak jak powiedziałem, odbywa się wiele imprez, wielu beatboxerów też występuje na różnych scenach. Także ten element cały czas gdzieś się rozwija, cały czas istnieje i ja dowiadując się o tym, cieszyłem się ze względu na to, że mogłem zaprosić zarówno tych beatboxerów ze starej gwardii, których ja gdzieś tam znałem czy poznałem, ale też dużo młodych beatboxerów, którzy też są na bardzo fajnym i wysokim poziomie. No i też wzięli udział właśnie w moim projekcie pod tytułem Elo Mordą. Także nie wiem, jak słuchacze to przyjmą, nie wiem, jak to będzie ocenione, natomiast mi zależało na zrealizowaniu fajnego projektu beatboxowego, zajawkowego, żeby pokazać, że właśnie beatbox cały czas ma się dobrze w Polsce, jest na bardzo fajnym poziomie i być może wiele osób przesłucha ten materiał, sprawdzi, zobaczy i być może czymś będzie nowym dla tych osób, czy też jakimś nowym odkryciem.
Mhm. Czy przy produkcji tej inicjatywy miałeś trochę łatwiej już niż przy Respect for Tape, bo jednak no, jest to druga rzecz, którą robisz i wiadomo, że przy pierwszej takiej inicjatywie, gdzie też zebrałeś bardzo wielu artystów na swojej płycie, to czy to już było troszkę łatwiej przy tym projekcie? No bo to też niby to samo środowisko, ale jednak troszkę inne, nie? Bo
Tak, dokładnie. Jest troszkę inne. Też wielu z tych osób nie znałem tak naprawdę, bo wielu raperów, między innymi ciebie, poznałem wiele lat temu i gdzieś już miałem jakieś kontakty do was przy realizacji Respect for Tape. Natomiast tutaj wiele osób poznałem, do wielu osób pisałem, natomiast czy było łatwiej? Jeżeli chodzi o samo doświadczenie, troszkę tak, natomiast z drugiej strony są to troszkę inne osoby, troszkę inna scena, troszkę inne podejście. Tutaj jest troszkę też łatwiej z tego powodu, że jeżeli ktoś nagrywał beatbox, no to nagrywał go przeważnie solowo, czasami z jakimś raperem, więc to były na przykład jedna czy dwie osoby w kawałku. Natomiast przy realizacji Respect for Tape, no to jednak ten album producencki był złożony na jednym tracku z 5 osób, bo był i producent, i DJ, i na przykład 3 raperów, no co było de facto już troszkę trudniej połączyć, zgrać, później zmasterować i tak dalej, więc to było bardziej czasochłonne.
Tutaj było troszkę prościej, więc dlatego troszkę szybciej też to poszło, jeżeli chodzi o samą realizację, bo tak naprawdę materiał muzycznie ja zamknąłem chyba w 4 czy 5 miesięcy, no później wiadomo, master, no i gdzieś już finalny projekt okładki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że było troszkę prościej pod kątem organizacyjnym ze względu na chociażby doświadczenie, ale też ze względu tych rzeczy, które powiedziałem wcześniej.
Mhm. A powiedz mi, jak to jest, no bo rap podzielił się dosyć mocno na tą starą i nową szkołę, w sensie zawsze był ten podział, ale w dzisiejszych czasach, jako żeby nadążać nad tymi wszystkimi nowymi trendami, młodzi raperzy, no to muzyka jest zupełnie inna niż ta, która była w latach 90., pomijając już fakt, że oczywiście też różni się od raperów, którzy prezentują dalej ten stary nurt hip-hopowy. Czy z beatboxerami jest podobnie, czy tutaj nie ma takiej granicy, że młoda szkoła i stara szkoła, bo jakby nie było, na płycie będą i młodzi gracze, i ci starsi, ci weterani.
Dokładnie tak.
Czy jest taka...
Wydaje mi się, z mojej perspektywy, na tyle ile poznałem to środowisko i troszkę w nie wszedłem, to wydaje mi się, że tutaj nie ma takiego podziału na starą i nową szkołę. Oczywiście, że są jakby młodzi ludzie wiedzą, kim są ci pionierzy beatboxu w Polsce, jak się nazywają i tak dalej. Często oni też przecież sędziują zawody, gdzieś są zapraszani jako goście specjalni i tak dalej, i tak dalej. Także na pewno pod kątem wiedzy, jeżeli chodzi o młodych beatboxerów, na pewno ona jest. Natomiast nie wydaje mi się, żeby była jakaś różnica, granica. Jest to raczej jedno środowisko, które się bardzo fajnie trzyma. Być może też ze względu na ilość beatboxerów, po prostu w porównaniu do ilości raperów, no jest to jednak troszkę mniejsze środowisko, więc wydaje mi się, że być może też przez to to tak wygląda, aczkolwiek pewien nie jestem. Jeżeli chodzi o samych gości na Elo Mordą, to tak jak powiedziałeś, są zarówno osoby ze starszej gwardii, jak i z młodszej. Z tej starszej to jest, tak jak powiedziałem, Blady Kris, jest Sot, jest Elf, jest Bielu. Bielu to jest przedstawiciel składu Neon z Wrocławia, takiego starszego składu, który też wydawał na kasetach kiedyś. Jest Zorak ze starej gwardii. Także to jeżeli chodzi o starsze pokolenie, natomiast jeżeli chodzi o młodsze, na pewno jest SzNaJdeR z młodszych, Bieniu, Xankish, także są osoby, tak jak powiedziałem, z młodszej i starszej gwardii.
Mhm. Słuchaj, czym się jeszcze kierowałeś wyborem tych ludzi? No bo też powiedziałeś, że nie wszystkich znasz, czyli nie było to umawianie się po znajomości, bo nasuwa mi się pytanie, dlaczego na przykład nie ma TikTaka? Czy to był jakiś...
Tik-Tak, oczywiście Tik-Taka zapraszałem, ale w momencie, kiedy tworzyłem ten projekt i zapraszałem Tik-Taka, to niestety on wtedy jako Instytut Beatboxu tworzyli bardzo duży event właśnie, czyli Polish Beatbox Battle, bodajże tak to się nazywa, i on właśnie był zaabsorbowany całym tym wydarzeniem i do tej pory tak naprawdę jest chyba, bo musi to wszystko rozliczyć projektowo i tak dalej, i tak dalej, więc on bardzo chętnie wspierał i właśnie od niego też dostałem jakieś kontakty i namiary, natomiast on miał nawet pomysł na track dla siebie do nagrania, natomiast niestety czasowo nie dał rady, jak zresztą kilku innych beatboxerów, których też chciałem mieć w swoim projekcie, między innymi RDW z Gdyni, też oldschoolowy beatboxer.
Okej. Mhm. No oczywiście.
No właśnie.
Analogia Ziombo i Klika.
Tak, dokładnie, więc wielu, wielu oczywiście też się nie udało zgromadzić ze względów czasowych lub po prostu odmówili udziału, natomiast no, wielu udało mi się zgromadzić, chociażby między innymi jest też Rademenez, który pobił rekord w długości freestylowania.
Mhm.
On też okazuje się, że wcześniej beatboxował i nadal beatboxuje, więc połączył swoje dwie zajawki, czyli beatbox plus freestyle i jest w jednym numerze jako jedna osoba, ale zrobił jakby dwie rzeczy na tracku, więc no, są tego typu rozwiązania, jest też Procente, jest też Skorup i kilku innych raperów, Prykson, Fisk między innymi, który też przecież beatboxuje i rapuje, więc no, jest to takie połączenie beatboxu z kilkoma, że tak powiem, kawałkami rapowymi, tak jak powiedziałem, scratchami gdzieś między innymi też oczywiście robionymi za pomocą aparatu mowy, więc tak to wszystko chciałem połączyć, żeby to też był fajny zajawkowy projekt, ale również taki powiedzmy rasowo hip-hopowy.
Okej. Mhm. Tak, tak. A powiedz mi, bo tak naprawdę robiąc taką płytę, no musisz zaangażować przede wszystkim siebie, swój czas, angażujesz wiele osób. Czy myślałeś w ogóle, bo ja teraz tak o tym pomyślałem, żeby zrobić na przykład Respect for Tape międzynarodowe?
Mhm.
Czyli żeby pozapraszać, wiesz, taką drugą edycję, na przykład, żeby zaprosić ludzi ze Stanów Zjednoczonych, no bo widziałem też, że spotkałeś się ostatnio chyba z Alchemistem, prawda?
Tak, też z Fun Lovin' Criminals ostatnio się widziałem chociażby, widziałem się również ze Smith & Wesson, także troszkę tych spotkań oczywiście gdzieś tam jest w międzyczasie.
No. Czy nie korci cię, żeby to zrobić z takimi, bo moim zdaniem byłby to bardzo fajny pomysł.
Wiesz co, oczywiście, że tak, to jest super pomysł i gdzieś tam w mojej głowie i w marzeniach tak naprawdę chyba bardziej byłoby to super, chociażby połączenie nawet powiedzmy amerykańskich raperów czy producentów z chociażby polskimi, tak jak robił to DJ Dex w swoim jednym mixtape'ie, to byłoby oczywiście super, tylko wydaje mi się, że w pojedynkę, czyli jak ja sam to tworzę, jest troszkę trudniej i po prostu pod kątem jakby organizacji tego kontaktów do amerykańskich raperów, pomimo że gdzieś tam wiadomo, spotkałem się z nimi przy okazji koncertów, no to nie jest tak prosto już bezpośrednio się do nich dostać gdzieś tam mailowo czy jakkolwiek inaczej.
Mhm.
Stąd też oczywiście, jeżeli chodzi o sam pomysł, to byłoby super i samą ideę, natomiast jeżeli chodzi już o realizację, to myślę, że byłoby to bardzo trudne, czasochłonne i oczywiście z mojego doświadczenia wiem, jak to się robi już, ale to wiadomo, z amerykańskimi raperami też jest troszkę inaczej niż z polskimi.
Kosztowne.
Po drugie też wiem, ile kosztowało mnie to pracy, czasu i powiem szczerze, że nawet myśląc o Respect for Tape 2, ale w polskiej edycji po prostu, czyli robić drugą część, ale z innymi raperami, producentami i tak dalej, no to trochę jeży mi się włos na głowie ze względu na to, że to była super inicjatywa dla mnie, w ogóle super doświadczenie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Natomiast no niestety stresu i wielu innych rzeczy, no to też niestety to kosztowało, stąd też, tak jak powiedziałem, w zamyśle i w głowie ja chciałbym zrealizować jakikolwiek jakby drugą część Respect for Tape, natomiast tak pod kątem czysto realistycznym to nie wiem, czy byłoby to takie nadal fajne i proste, aczkolwiek być może za jakiś czas znajdę znowu taką energię i chęć, żeby coś takiego zrealizować.
Mhm. Słuchaj, kiedy możemy się spodziewać premiery? Czy już masz jakąś datę, która już funkcjonuje, o której ty wiesz, czy na razie to jest jeszcze w fazie postprodukcyjnym, czy też produkcyjnym i na razie nie chcesz za bardzo o tym mówić, czy już coś jest jakiś konkret?
Wszystko wiadomo. Ja jestem dość osobą taką konkretną i staram się wszystkie terminy jakby się trzymać ich, plus być osobą słowną, więc jeżeli chodzi o premierę tego albumu Elo Mordą, jest ona przewidziana na 29 listopada, czyli za troszkę ponad miesiąc.
Wszystko. Mhm.
Wyjdzie ona w formie kasetowej, czyli analogowo, tak jak wiele moich produkcji. Będzie to forma limitowana tylko 50 sztuk kaset, także to jest bardzo jakby niska kolekcjonerska forma. No i tyle, także 29 listopada będzie można to odsłuchać.
Czyli tak naprawdę 50 kaset dla samych uczestników projektu. Prawie.
Tak można powiedzieć, <laughs> tak można powiedzieć.
<laughs> 42 osoby, czyli 8 zostanie na promocję.
Plus kilka promocyjnych i dla mnie do kolekcji.
Dobrze, mi podeślesz, mam nadzieję, jedną do radia. <laughs>
Tak jest.
Ale to faktycznie, no, znaczy w dzisiejszych czasach w ogóle robienie rzeczy na nośnikach jest mało, mało opłacalne, ale rozumiem, że też będzie to dostępne w jakichś streamingach, czy robisz to tylko i wyłącznie na kasetach na razie?
Póki co jest to tylko na kasetach, dlatego że przy tak dużym projekcie zrzeszającym tak wiele osób i wielu artystów jest to trochę problematyczne pod kątem udostępniania tego na streamingach, dlatego że jeżeli oczywiście na przykład wytwórnia jakaś by to robiła, to byłoby to prostsze, no bo oni już mają narzędzia, doświadczenie i osoby odpowiedzialne za to, że mogłyby to dodać.
Tak jest.
Ja robiąc to w pojedynkę tak naprawdę mógłbym to gdzieś też dodać oczywiście na jakiś streaming, ale problemem są inne kwestie ZAiKS-owe, bo niektórzy artyści są zrzeszeni w ZAiKS-ie, inni nie.
Mhm.
I to jest trochę problematyczne pod kątem zgłaszania takich rzeczy, czy udostępniania chociażby ich na YouTubie i tak dalej, bo jedni artyści chcą być, że tak powiem, żeby ten utwór był zarejestrowany, inni niekoniecznie i to jest trochę problematyczne, więc tutaj kwestia tak naprawdę dogadania z artystami, a jak wiadomo, jak to jest z artystami czasami, nie umniejszając tobie oczywiście, że no ciężko czasami się z wieloma osobami dogadać, jak chcemy to zrobić na termin, to niektórzy tego nie zrobią lub robią to bardzo opieszale, więc no tutaj to wszystko kwestia tak naprawdę artystów, czy wszyscy wyrażą zgodę na to, żeby ich utwór z tej, powiedzmy, płyty był w streamingu. Także na razie planów na to nie mam. Chciałbym to udostępnić oczywiście na YouTubie, Być może na innych kanałach, no ale póki co planu na to nie mam. Ja bym chciał, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy, bo chciałbym, żeby to też ludzie mogli odsłuchać, ci, którzy jakby odtwarzaczy kasetowych nie mają, tylko żeby sobie to gdzieś w internecie również było dla wszystkich dostępne.
Mhm. Dobrze, Grędziu, czy masz już jakiś projekt kolejny w zanadrzu? Nie musisz zdradzać szczegółów, ale czy...
Nie myślałem. Powiem szczerze, że na razie chyba nie myślę o robieniu tak dużych projektów, pomimo że ja się nimi cieszę i mam satysfakcję z tego, to no jest to troszkę czasochłonne, zarobku z tego de facto nie ma, więc to jest bardziej zajawka i pasja, natomiast no, jest to jakieś poświęcenie czasu i człowiek też musi patrzeć na swoje inne, że tak powiem, i zawodowe sprawy, i zarobkowe, więc ja też z moim kolegą Arkiem Szewczykiem mamy swoje wydawnictwo, też wydajemy kasety właśnie różnych artystów, wydaliśmy między innymi, wznawiamy tak naprawdę wiele klasycznych albumów, ale właśnie na kasetach, czyli rzeczy, które nie wyszły na kasetach, teraz staramy się je właśnie wznawiać na kasetach właśnie w takich formach kolekcjonerskich, między innymi Ortega Cartel Lavorama wznowiliśmy, czy Focusa, Alfę i Omegę, czy Rahima, Podróże po Amplitudzie, Pocahontas wydaliśmy, Afro Kolektyw, jakieś pierwsze też ich albumy, które wyszły tylko na CD tam 20 parę lat temu.
Mhm.
Także wydaliśmy troszkę tego i tutaj staramy się też działać i wydawać różne rzeczy na kasetach, które de facto na kasetach się wcześniej nie pojawiły.
No tak, czyli to też świadczy o tym, że jakieś tam zainteresowanie jest tym analogowym nośnikiem i że jednak ludzie jeszcze, no pewnie nie wszyscy, ale przywiązują wagę do tego, na czym słuchają sobie muzyki, bo wiadomo, że jakościowo kaseta no, gdzieś tam odbiega od tych współczesnych streamingów, aczkolwiek na pewno jakościowo jest to dobre, no ale nie można tak szybko przerzucić na przykład kawałka na następny. I to też jest trochę fajne, że słuchając kasety trzeba zazwyczaj słuchać po prostu wszystkich całych utworów.
Całości. Tak, no to są jakby plusy i minusy, jeżeli chodzi o taśmę magnetofonową.
To jest fajne, nie?
My staramy się w naszych wydawnictwach, żeby jednak ta jakość dźwięku i tych numerów była naprawdę fajna i żeby można było tego normalnie słuchać, jeżeli ktoś ma oczywiście odtwarzacz do kaset, to myślę, że nasze wydawnictwa są naprawdę fajne i pod kątem słuchania nie odbiegają jakoś mocno od pewnych nawet streamingowych rzeczy. Wiadomo, że jest to zupełnie inna sprawa. No, niektórzy producenci bardzo lubią brzmienie taśmy, szum tej taśmy, samplują chociażby z taśm, niekoniecznie właśnie z czystych dźwięków, tylko właśnie z analogowych, tak jak z winyla, ale również i z taśmy. Także to wszystko zależy, w jaki sposób się podchodzi do kasety magnetofonowej i do taśmy, bo niektórzy bardzo lubią to brzmienie, bo jest ono właśnie inne, brudniejsze i tak dalej, niż te powiedzmy wypieszczone cyfrowe, czy powiedzmy CD-kowe, więc to wszystko zależy.
Mhm.
Natomiast tak jak mówisz, no wiele osób bardziej podchodzi do tego gadżeciarsko, czyli kasetę traktuje jako gadżet muzyczny, a niekoniecznie jako taki pełnoprawny nośnik muzyczny, który de facto jest do odtworzenia i normalnie do słuchania, ale jednak ludzie w tych czasach lubią sobie tą kasetę postawić, mieć swój egzemplarz i po prostu, żeby ładnie się na półce prezentowała. Często po prostu nie rozfoliowują nawet tej kasety, po prostu ona sobie stoi w kolekcji i to jest taki po prostu fizyczny nośnik. Natomiast no, często z nich już teraz w tych czasach nie słuchają, aczkolwiek znam wielu kolekcjonerów i osób, które cały czas słuchają kaset i myślę, że cieszą się tym brzmieniem.
Mhm. No ja swojego Respect for Tape jeszcze nie odpakowałem z folii. Myślę, że nie odpakuję, bo nie mam nośnika, więc szkoda mi odpakowywać, żeby się zakurzyła.
No właśnie. <laughs>
Tak to jednak ta wartość będzie gdzieś tam.
No jasne.
Słuchaj, taki jeszcze pomysł, że można by zrobić do tego jako dodatek, jako bonus po prostu Walkmany. To by było coś.
DJ Dex zrobił, nie pamiętam w którym roku dokładnie, ale stosunkowo niedawno, dobrych kilka lat temu, wznowił swoje dwa pierwsze mixtape'y na kasetach.
No.
One pierwotnie wyszły właśnie na kasetach jako nielegale i DJ Dex zgłosił się do mnie w pewnym momencie i zapytał, czy mogę mu wysłać te dwa mixtape'y na kasetach, które mam, żeby on mógł je zgrać i później zremasterować, żeby wypuścić właśnie taką reedycję, powiedzmy, tych mixtape'ów, ale już legalnie.
Mhm.
No i okazało się, że pierwszy mixtape był troszkę średnio chyba już nagrany, ta taśma już była troszkę zmęczona czasem, że tak powiem, więc chyba musiał nagrać to na nowo.
Tak.
Natomiast mixtape drugi DJ Dexa został bezpośrednio zgrany z mojej kasety, wyczyszczony i jakby wypuszczony ponownie na kasecie. I właśnie DJ Dex właśnie w tej reedycji te dwa mixtape'y wypuścił w takim specjalnym boksie limitowanym, gdzie właśnie był umieszczony między innymi Walkman właśnie do odtworzenia tych kaset, plus kilka innych gadżetów, które tam się znalazły.
Okej.
Także są fajne, fajne rozwiązania. Mało jest takich, za granicą oczywiście też takie rzeczy już były. No jest to fajne, oczywiście kolekcjonerskie, ciekawe i oryginalne na swój sposób.
Tak jest. Słuchaj, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że temat trochę wyczerpaliśmy i że ludzie też to zachęci. No jak oczywiście będzie premiera, to z chęcią o tym jeszcze powiem na antenie. Superancko. Dziękuję ci serdecznie, mój drogi. Moim rozmówcą był Grędziu. Projekt Elo Mordą, czyli nowy projekt beatboxowy, który zostanie wydany tylko i wyłącznie na kasecie w limitowanym nakładzie, więc musicie czyhać, no bo to szybko może zejść tak naprawdę, taki mały nakład. Wielki respekt, mój drogi.
Dzięki wielkie i dzięki za rozmowę.
Dzięki serdeczne, pozdrawiam cię. Hej, hej, hej.